No tyle razy mogłeś. Na chuj ty wybuchasz. Ja pierdolę.
Bo chciałem zrobić sidesiga!
Kolejna gra w pizdu.
Co robi mój sidesig? A, to.
A, no tak.
<laughs>
My to przegramy, ty jebany debilu.
Nie, patrz! No kurczę.
<laughs> Ja nie znam tej postaci.
Dobra, no jest, a widzisz?
<laughs> Super.
No kurwa, to jest ta mapa, w której jest kurwa <laughs> na dole.
Tak, to ta czerwona.
Spierdalaj, kurwa, wojna na Sigi, wyjebane mam.
<laughs> Oni też chyba zaakceptowali tą wojnę. <laughs>
1, 2, patrz! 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 Nie, nie, nie!
Nie patrz, nie patrz. I my jesteśmy, nawet nie jesteśmy w połowie, kurwa, listy.
No kurwa, no przecież dopiero co zaczęliśmy.
<laughs>
No ile zagraliśmy? Z 3 gry?
Kurwa, trzy gry. To my mieliśmy prawie wina na Lordzie Wraxie. <laughs>
<laughs> Nie! Tak?
Nie!
Nie!
Ty kurwa, znowu tym gównem gra. Ta gra jest pierdolonym gniotem. <laughs> Co ty sobie... <laughs> Event eventem, ale co pograłeś Great Swordem, to twoje. To broń jest tak chujowa jak ta gra.
O, ucieszysz się.
Co? Czekaj, co jest Pomako? <laughs> Jejun jest kurwa Pomako.
No.
<laughs> Jejun na kosiarzy, wykrzyknik kosa.
To chyba zagramy więcej niż jedną grę.
<laughs> No chyba tak.
<laughs> To jest do wygrania, no kurwa. Jakbym miał tam Great Sworda, to ojej. Ojej, on... <laughs>
Każdy luz obniża recenzję o 1.
Jaką recenzję?
Tej gry.
A!
No. Ta gra to jebany gówno. Ej, wbijmy tego diamenta kurwa na tych dwójkach i już przestaniemy w to grać pierdoloną kurwa grę. Dla zjebów.
Na zawsze już, nie?
<laughs> No, a na ile? Na jeden dzień? <laughs> No nie przeszkadzaj mi!
<laughs> Zasada dżentelmeńska, nie przeszkadzaj mi, jak robię sigi.
<laughs> Ja muszę grać cały mecz perfekcyjnie, żebyśmy my mogli wygrać, rozumiesz?
<laughs> Ginąłem, jak mówisz. Nieprawda. Wystarczy. Mam Great Sworda, chłopie, no już zaorane.
Jeden błąd rozpierdala wszystko.
Na tym polega ta gra przecież. Co, ty chcesz mieć jakąś zabawę z tej gry?
<laughs> No, poproszę.
<laughs>
<laughs> Chyba robimy detoks od tej gierki, wiesz?
Nie.
Zamiast diamenta to chyba robimy ten event po prostu. I już nie tykamy tej gierki nigdy więcej.
No.
Pa, bumerang! Fu!
Gdzie?
<laughs>
Gdzie? Sorry. Do przejścia musiałem wyrzucić Great Sworda, bo mnie zbejtowałeś.
Ten otóż event jest dla jebanych debili.
Nie zgadzam się.
Dlaczego nie?
Zobacz, można grać.
<laughs>
<laughs>
Wow, super dużo legend, ale się czuję teraz legenda. Pomyślałeś na przykład, żeby przez chwilę umieć grać tym gównem jebanym? Co grasz?
To znaczy?
<sighs>
No jesa, to jest życie. <laughs> Kurwa. Draży korsarze mi kurwa daje chłop.
Draże korsarze. Do wygrania, do wygrania.
Patrz, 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 patrz.
<laughs> Patera.
Coś czuję, że się tak daje w draży dzisiaj. No to ty gadasz. <laughs> No to co, mam spamować cygami, chłop?
<laughs> No, o to kurwa cały czas mówię przecież.
Uuu. Nie mogę doczekać na następny mecz.
Ej, my nie zrobimy tego eventu. Mamy tydzień. <laughs> Mamy tydzień.
O, wygraliśmy na nich.
Ciekawe kurwa kiedy. W czasach świetności czy teraz?
<laughs>
<laughs> Drażem korsarzem dostałeś. <laughs> Bumerang, bumerang, bumerang.
Chłopie, ty go nie umiesz używać.
Pardon. <laughs>
Czy dobrze czujesz?
No nie, <laughs> chcę kurwa już skończyć z tą grą.
Uuu.